Muszę się na początku do czegoś przyznać, że waszą muzykę odkryłem przypadkowo. I teraz nie wiem, czy będzie to dla was komplement. Przesłuchałem waszą osta- ostatnią płytę i myślałem, że jesteście europejskim zespołem. Nie myślałem o was w kontekście Polaków.
Mm. No to fajnie chyba. <laughs>
A to poza granicami Polski jesteście bardziej popularni niż w Polsce?
Nie, to jest w ogóle mit jakiś. W Polsce mamy dużo większe frekwencje na koncertach.
Mhm.
Znaczy też wiesz, z zagranicą to jest dosyć duże pojęcie, bo sama Europa już jest dosyć zróżnicowana pod tym względem.
To gdzie macie największe frekwencje oprócz Polski?
Poza Polski, poza Polską, im bardziej na wschód, tym więcej ludzi generalnie.
Mhm. Mhm.
Czyli Bałkany, Rumunia, Bułgaria.
A to w Europie muzyka progresywna jest na tyle mocna? Że, czy po prostu wy wypracowaliście sobie taką pozycję?
Co znaczy, ty teraz nas do tej szufladki muzyki progresywnej wróciłeś.
Mhm.
Gdyby to było prawdą, to byśmy na przykład w takiej Holandii mieli największe frekwencje, bo tam zespoły grające taką muzykę mają w ogóle raj na ziemi.
Mhm. Mhm.
A my bardziej, bardziej się utożsamiamy raczej z tą muzyką taką instrumentalną, gitarową, co to jest trochę inna scena, to nie jest do końca ta sama publika.
Mhm. Mam wrażenie, że trochę cierpicie na tym, że dziennikarze muzyczni w Polsce często was określają mianem taki Riverside, tylko bez słów. Fanom Riverside się na pewno spodoba.
Znaczy, ja nie wiem, czy to jest złe. Myślę, że to jest dobre, bo Riverside to jest świetny zespół i yy, fajnie, jakby, jakby słuchacze Riverside, ludzie, którzy, którzy lubią taką muzykę yy, i, i polubili naszą.
Mhm.
Yy,
Bo graliście parę wspólnych koncertów chyba?
yy, tak, tak. Graliśmy razem yy, całą trasę europejską. To było sześć lat temu.
Mhm.
sześć, siedem. Yy, I graliśmy kiedyś też w Polsce, w Łodzi bodajże.
W tym roku obchodzicie piętnastolecie swojej działalności. Czy to jest dziesięciolecie, przepraszam.
Yy, Dziesięciolecie.
Piętnastolecie Progresja.
Tak, tak.
Tak, i, macie, i wspólnie świętujecie te wasze wspólne urodziny tak naprawdę.
Tak, no fajnie tak wyszło akurat, taka okrągła rocznica u jednych i drugich.
Mhm. Kiedy ta impreza się...
piętnaście lat to jest okrągła?
Mhm. Może być okrągłe.
<laughs> Wiesz co, będzie koncert w listopadzie, czy dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego listopada.
Mhm. Mhm.
Taki no dosyć duży, bym powiedział, bo duży line-up jest.
To kto jeszcze zagra?
Będzie poza, poza nami będzie, będą dwa nasze bardzo zaprzyjaźnione zespoły, Spoiwo i Mulk.
Mhm.
I jeszcze po nas na, na koniec będzie grać Nocny Kochanek.
Ale w tej wersji anglojęzycznej, z tego co się okazało.
A, sorry, tak. <laughs> Nie Nocny Kochanek, tylko Night, Night Mistress, tak.
<laughs> Mhm. Night Mistress.
Mm, nie, tak, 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 tak.
Tak. To, takie połączenie to będzie mieszanka wybuchowa? Czy jesteście przyzwyczajeni, że mocne kapele grają z, z wami?
Wiesz co, my... <laughs> Myśmy grali już z tyloma różnymi zespołami na jednej scenie, że ten zestaw jest naprawdę bardzo, bardzo taki dla ludzi.
Mhm.
Jako, no, rok temu był super koncert, w ogóle graliśmy, wtedy grał Nocny Kochanek, grał jeszcze Jam i N A.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i to był, to był niezły line-up.
A to mieliście jeszcze takie przypadki eksperymentalnego line-upu, nazwijmy to tak, że był wasz zespół, nie wiem, Slayer albo Behemoth czy Vader?
A to było w ogóle super. No ja teraz jak będzie emisja tego wywiadu, to już będzie po tym koncercie, ale za tydzień jedziemy do Anglii na TechFest i tam będą głównie kapele dżentowe, tak zwane techniczne, techniczne granie.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i w środku gdzieś my tam się będziemy musieli odnaleźć. Także to jest jakby spoko.
Mhm. A to tak naprawdę, że gracie muzykę instrumentalną, to jest dla was plus, że możecie się wkomponować w każdą stylistykę?
Być może, no być może tak jest. Jest to taka dosyć uniwersalna rzecz, myślę. Pamiętam, jak kiedyś no, na samym początku zaczynaliśmy grać i, i dostaliśmy propozycję zagrania z zespołem Blinded z Trójmiasta.
Mhm.
I wtedy no, oni nam się jawili jako jacyś w ogóle jakieś szatany, diabły.
Mhm.
Znaczy świetną, bo oni wtedy wydali tą płytę Autoskopia.
Mhm.
I pamiętam, że właśnie prezes Progresji nam zaproponował takie coś, taki, taki koncert i myśmy się strasznie bali. Nie, w ogóle to ta publika, co przyjdzie, to nas w ogóle tam zje i to, to nie ma sensu.
Mhm.
Gdzie tam my z naszym, naszym pitoleniem, w cudzysłowie.
Mhm.
No ale prezes nas zachęcił, bardzo powiedział, że w ogóle żebyśmy spróbowali, no i zagraliśmy z nimi dwa koncerty i się okazało, że w ogóle ta sama publika przyszła.
Mhm.
I to nam dało taką potem motywację, że już teraz tak naprawdę nie mamy żadnych problemów z tym, że mamy właśnie otwierać jakiś koncert metalowy, czy, czy przed nami ma grać coś takiego, czy jakieś inne, inne, inne zespoły.
Mhm. A jak wspomniałeś klub Progresja, to jest ważne dla was miejsce? Bo często inni muzycy podkreślają, że to jest miejsce wręcz magiczne, że czują się tak jak w drugim domu.
Bardzo ważne, tak. Mhm. Tak, i zdecydowanie się możemy podpisać tutaj pod tym. To jest taki klub, który można powiedzieć jakoś tam się nami zaopiekował.
Mhm.
Zresztą to jest też ciekawe, bo my się z, z, z właścicielami, z ludźmi z Progresji, z prezesem yy, znamy yy, skąd inąd.
Mhm. Mhm.
W poprzednich zespołach naszych jeszcze się znaliśmy, graliśmy też w, tych klub, w, tym, w, tym, w tym klubie i to jeszcze w pierwszym, jak on był jeszcze na yy, terenie W A T u, w tej pierwszej odsłonie tam to było takie jeszcze małe dosyć miejsce, potem się przenieśli tu zaraz kilkadziesiąt metrów dalej.
Mhm. Mhm.
Też wielokrotnie tam graliśmy, no i teraz jest trzecia, trzecia lokalizacja.
Mhm.
Więc tak naprawdę jesteśmy, można powiedzieć, od początku z tym klubem i, i oni też jakby są z nami od początku, zawsze nas wspierali i, yy, i to jest taka przyjaźń, myślę, mocna.
Mhm. Mhm. A to dałbyś radę policzyć, albo może pamiętasz, ile zagraliście koncertów Progresji w różnych lokalizacjach?
W Progresji. Yy, znaczy myśmy grali tylko jako Tides From Nebula graliśmy tylko w, w, w tej drugiej i w trzeciej ostatniej lokalizacji i w sumie to było, no myślę, że tak dwucyfrowa liczba, bo no w Warszawie gramy tylko w Progresji, że gramy raz w roku przynajmniej, a już dziesięć lat jest, to, a na początku nawet częściej niż raz w roku graliśmy, więc na pewno ponad dziesięć razy to było już.
Mhm. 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 Jacy artyści mieli wpływ na początku przynajmniej twojej kariery muzycznej, a na jakich teraz się skupiasz?
Aha. Jaką inspirację, tak pytasz?
Tak.
Wiesz, na początku samym to myśmy dosyć słuchali takiej muzyki ym, postrockowej, że tak się wyrażę.
Mhm.
I, i w ogóle ja uważałem, że to jest najlepsza muzyka na świecie, co mi minęło tak naprawdę zaraz po wydaniu pierwszej płyty naszej.
Mhm.
Dużo słuchaliśmy metalu, postmetalu tak zwanego. Potem mieliśmy taką fazę na muzykę ambientową, jakieś takie eksperymentalne bardziej rzeczy bez wyraźnego rytmu, jakieś plamy rozlane, takie, taka muzyka bardzo umowna.
Mhm.
A teraz w ogóle nam się zmieniło, nie słuchamy zupełnie takich rzeczy z tej sceny właśnie instrumentalnej, czy też nawet mało gitarowej muzyki jakby też słuchamy.
Mhm.
Ja w ogóle do,
A co, jak mógłbyś wymienić kilku artystów?
artystów, że to jest taki mainstream. Ja sobie na takiej zasadzie słucham muzyki, że wchodzę na Spotify i patrzę, co teraz wyszło nowego.
Mhm. Mhm.
Mam te swoje ukochane zespoły, które śledzę zawsze, jak nie wiem, na przykład Queens of the Stone Age albo ostatnie Perfect Circle, tak, no trzeba to posłuchać, no bo człowiek tyle przy tym jakby...
Mhm. Ale to też słuchasz muzyki, nie wiem, rapu, muzyki popowej?
Nie, rapu nie słucham, popu słucham, lubię bardzo, na przykład Haim bardzo lubię, lubię Lykke Li.
Mhm.
No, takie właśnie lżejsze gatunkowo rzeczy bym powiedział, ale z drugiej strony, jak sobie myślę o muzyce, którą teraz y, robimy aktualnie na, na naszą nową płytę, to ona z kolei idzie w, w inne rejony zupełnie.
Mhm. Mhm.
To jest jakby, nie wiem, jakaś taka przeciwwaga, że robimy rzeczy dosyć trudniejsze, mi się wydaje, takie bardziej angażujące słuchacza niż kiedyś.
Bo właśnie wasz profil na Instagramie informował, że coś się dzieje w studiu. Może coś więcej zdradzić, kiedy będzie nowy, nowy materiał, nowa piosenka, płyta?
Mm. Mm. Tak, już no mamy w tym momencie mniej więcej, tak myślę, że połowę płyty, może jeszcze nie całą połowę.
Mhm.
Yy, Nową płytę planujemy w nowym roku wydać jakoś, nie wiem, na, na wiosnę może.
Mhm.
W każdym razie w tym roku chcemy zrobić cały materiał, już wszystko napisać i, i potem już to pieścić.
Mhm.
Także no, nowy rok. Na pewno za rok o tej porze już ta płyta powinna być.
Mhm.
Bo tak naprawdę na tej przestrzeni lat współpracowaliście również z Zbigniewem Preisnerem.
No tak, no to była nasza pierwsza współpraca w ogóle z, z kimś z zewnątrz.
Mhm.
To, to była druga płyta.
Mhm.
I no, dosyć ciekawy, ciekawy czas, ciekawe doświadczenie i tak naprawdę pierwszy raz pisaliśmy muzykę pod czyimś, nie wiem, nadzorem, skrzydłami, tak, skrzydłami i nie jest zależna od nas w stu procentach, ale w tym dobrym słowa znaczeniu, bo to nie był y, jakiś pan
Skrzydłami czy... No. Mhm. Z rzepanki.
Zenek na przykład, <laughs> który tam nam będzie pomagał, tylko to był Zbigniew Preisner i, yy, i myśmy panem zastanawialiśmy się nad tym, mieliśmy taką rozmowę, czy, czy w to wchodzimy, czy jakby poświęcamy tę część takiej niezależności naszej.
Mhm.
To panem, że mój brat to powiedział mi, mówi: Przemek, na czym zastanawiasz? Potem powiesz tam swoim wnukom, że nagrałeś płytę z Zbigniewem Preisnerem. Ja myślę, no kurde, w sumie, no o czym ja myślę, nie?
Przez to dziesięć lat nigdy nie było ochoty chociaż do jednego, jednej piosenki, do jednej płyty rzucić wokal?
Mm, nie, bo to zupełnie by nam odmieniło całą...
Wartość zespołu, czy...
Wiesz co, to by takie było mało spójne w tym wszystkim.
Mhm. Mhm.
No. I, I też ten brak wokalu jest jakimś tam przekleństwem, bo nie możesz sobie pomyśleć, dobra, tutaj po prostu gramy C-dur, A-dur, E-moll, a wokalista sobie coś tam fajny, fajny tekst zrobi i fajnie, fajnie...
Mhm.
Ale wokal jest tak angażujący ucho słuchacza, że to by było, wiesz, to już ja bym wolał zmienić nazwę zespołu i dopiero to zrobić, nie?
Mhm. Dobrze. Dzięki wielkie za rozmowę.
Wszystko, dzięki. Dzięki.